Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie we vlogu, w którym pokażę wam moje miejsce do nagrywania. Ono już tam jest przygotowane do nagrywania. Znaczy komputer jest wyłączony ogólnie, monitor tak samo. Za 2 minuty coś się powinno włączyć muzyka. Dobra, nieważne. Ogólnie był już vlog, w którym mówiłem, czym nagrywam, ale on był bardzo słabej jakości. Teraz nagrywam aparatem Samsungiem. On jest bardzo dobry. Ma tutaj też kamerkę z przodu, że widzę wszystko z przodu, więc wiem, jak się ustawić. Jeżeli kliknę przycisk, to... A, dobra, nie będę wam zdradzał informacji, jak to robię, że nic nie klikam, a nagle mi się włącza nagrywanie. Nie będę wam nic zdradzał, tylko po prostu powiem. Vlogi będą kręcone tutaj. Jest to ogólnie parapet. Tak. Zaraz ja to przyciszę normalnie. Dobra, nieważne. Czekaj. Wybijają mnie z rytmu. Był już vlog i teraz właśnie, jak możecie zauważyć w moich wszystkich filmikach z Minecrafta, obydwu filmikach, że kamerka jest dobrej jakości. Myślę, że GTA już nie będę nagrywał, to był jeden odcinek 30-minutowy. Musiałem wysłać swój numer telefonu na YouTubie i dostać SMS-a. I wpisać tego SMS-a tam. Boże, ale mi daje to po oczach. Czekajcie, ja trochę sobie przymknę tutaj, żeby dla was było dobrze. O! Tak może być. Cały biały jestem, lol. Ej, lol, to dziwne to jest. O, co tam jest za oknem, lol. Dobra. I jak możecie już znać to miejsce z odcinków z Minecrafta. Już mi tak nie daje po oczach ta lampa, bo jest dzień i muzyczka. Okej, niech sobie tam gra. Jeżeli ktoś oglądał dwa odcinki z Minecrafta, to dobrze zna to miejsce, bo w tym miejscu kładę kamerkę. Czyli aparat, what the fuck, co oni tu robią? Nieważne.
Już jesteśmy tutaj, bo tam mnie się strasznie raziło i mogę już właściwie pokazywać wam. Nagrywam Gregian 3,1. I możemy już przejść do wersji głównej tego odcinka, mianowicie moje pole nagraniowe. Czekajcie, chcę tak, żebyście nie widzieli od razu wszystkiego. To jest klawiatura. Klawiatura nie chciałbym reklamować, ale muszę, bo jest bardzo dobra. Logitech K330. Dobra. Dalej mam pilot od monitora. Co? Patryk, ty masz pilot od monitora? Tak. What the fuck, jak się wyrobię. Może teraz myszka. Myszka też jest z Logitecha. Tylko tak więc 2, 5, 1, 2 M215 to jest myszka Logitecha. Dobra, jest bardzo dobra. I teraz przechodzimy do części głównej, czyli komputera. Komputer bardzo dobry, bardzo dobrze się sprawuje. Jest wyłączony na razie. Tyłu wam nie będę pokazywał. Mikrofon mam z kamerki. I tak, to jest monitor i telewizor. <clears throat> Dobra. Więc myślę, że to by było na tyle w tym vlogu. Zaraz go muszę zrzucić na komputer i go wrzucić. Więc na razie, no i cześć.